Pierwszy Koryntian piętnaście. Paweł jest hejtowany w temacie zmartwychwstania. Od razu on odpowiada na te, na te hejty i mówi: słuchajcie, w chrześcijaństwie właśnie chodzi o zmartwychwstanie. Że Jezus naprawdę zmartwychwstał. Że jak mogą, jak może ktoś sądzić, że, że nie ma zmartwychwstania, skoro On zmartwychwstał? I mówi, że to nie jest tak, że nasza wiara, nasze życie polega na spełnianiu jakichś zasad tylko i przykazań. Tam jest coś więcej w naszej wierze. Bo być dobrym, porządnym człowiekiem to można też bez Jezusa. Ale bo dla Boga chodzi o zmartwychwstanie, żebyś ty żył na wieki razem z Nim w pełni radości. I Paweł mówi takie fajne zdanie: jeśli tylko w tym życiu pokładasz nadzieję w Jezusie, to jesteś bardziej godny politowania niż wszyscy inni ludzie. Ale Jezus zmartwychwstał. Paweł oddał za tą prawdę życie i jest tego na tysiąc procent pewny. Niech te dni zmartwychwstania przenoszą ci tą wiarę i taką pewność, że Jezus zmartwychwstał i że ty też zmartwychwstaniesz. Dobrego dnia!